MK Ultra to tajny program prowadzony przez CIA od lat 50. XX wieku. Jego głównym celem było łamanie i przeprogramowywanie ludzkich umysłów poprzez ekstremalne traumy. W ramach projektu wykorzystywano narkotyki, takie jak LSD, hipnozę oraz elektrowstrząsy, aby zmieniać myśli, zachowania i osobowość. Program miał na celu stworzenie kontrolowanych zabójców, szpiegów i tzw. uśpionych agentów, aktywowanych na żądanie. Obejmował też działania mające uciszyć sygnalistów i dysydentów zagrażających ujawnieniem prawdy. Jedną z kluczowych metod była kontrola oparta na traumie, prowadząca do rozszczepienia osobowości i tworzenia alternatywnych tożsamości, które mogły być programowane i kontrolowane z zewnątrz. Kontynuacją programu był Projekt Monarch, system programowania umysłu łączący psychologię, neuronaukę poznawczą, traumę i rytuały okultystyczne. Celem było stworzenie u ofiary jednej lub kilku zmienionych osobowości, aktywowanych za pomocą określonych wyzwalaczy, takich jak słowa, dźwięki czy obrazy. Eksperymenty wykazały, że niesłyszalne fale dźwiękowe mogą zakodować przekazy w ludzkim umyśle, umożliwiając cichą, niewykrywalną kontrolę umysłu na masową skalę.